Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj laptop na stole. Jak widzicie, tutaj jest coś już nie w porządku. Coś nie w porządku, się nie do końca dobrze zamyka. Zobaczcie, <laughs> wystrzelone zawiasy, całkowicie wyrwane obydwa z obudowy matrycy. Ciężko mi to będzie, jakoś spróbuję otworzyć, bo to się trzyma dosłownie tylko na tym kablu od matrycy, także muszę uważać, bo to, żeby nie uszkodzić, żeby nie odpadło. Także, no widzicie, beznadziejna sytuacja. Zaraz to zamykam, a tylko żeby wam właśnie pokazać powyrywane z obudowy. I sprawa bardzo prosta. Jak tutaj możecie zobaczyć i też w poprzednim filmie mówiłem, to jest laptop kolejny, gdzie chłodzenie jest tutaj i dmucha gorące powietrze na obudowę matrycy. I teraz jeżeli tak przez dłuższy czas to powietrze sobie tutaj dmucha, sama konstrukcja w sobie tego laptopa nie jest zbyt mocna, więc nie trudno o uszkodzenie. Już zaraz teraz obrócimy to i popatrzcie sobie tu jeszcze raz. Tu jest chłodzenie w tym laptopie. W tym miejscu tak samo. Tam pod tym zawiasem. I jedno moje było tylko pytanie do pani. No dobra, <laughs> może dwa pytania. Zapytałem tak. Ile laptop ma lat? Pani odpowiedziała, że 5. Dobra, no to następne pytanie. Ile razy była robiona konserwacja? Pani powiedziała, że nigdy. No więc wynik jest taki, że brak konserwacji <laughs> 1-0 dla laptopa i uszkodzenie gotowe. Dlaczego tak się dzieje? Gorące powietrze, jeżeli dmucha na plastik przez parę lat, to on z biegiem czasu kruszeje. Wiadomo, że tutaj podczas otwierania, zamykania laptopa działają siły, które tutaj są największe przy tym zawiasie i w momencie otwierania, jak ten plastik jest osłabiony, gwinty się po prostu wyrywają, no i gotowe. Awaria gotowa, wszystko rozwalone. Jest więcej teraz naprawiania niż powiedzmy zadbanie o konserwację, która powinna być raz w laptopie biurowym raz na 2 lata przynajmniej przeprowadzana. Także ja się zabieram do pracy, bo trzeba to jeszcze rozkręcić, zobaczyć, model sobie znaleźć odpowiedni. No i cóż, działamy dalej. Trzymajcie się do następnego filmu. Cześć!